No witamy serdecznie po krótkiej przerwie.
No hej. I tragicznej przerwie.
Jest... Tak, tak, tutaj Marionka wam zobrazuje to, co się stało, ponieważ lepiej, żeby ona to powiedziała niż ja.
Eee, w każdym razie nie będę używała niecenzuralnych słów, chociaż takie mi przychodzą, po prostu jestem pełn, pełna frustracji, e, wściekłości, w ogóle wszystkiego, co mi się tam namnaża w mojej <laughs> głowie w tym momencie, ponieważ ca całe nagrywanie, całe godzinne dla was nagrywanie z mojej perspektywy poszło w diabły. Miałam błąd Windowsa Blue Screen. Nie wiem czemu, czy wina jest ramu, grafiki, ale to było widać, że to dysk. Więc co się stało podczas samego zapisania, po prostu nagle pyk, rozłączyło i no, no nie ma. No w każdym razie to, co widzicie, to, to zostało, udało mi się zbudować przez całą tą godzinę czasu.
U mnie też widzą, także teraz widzicie, jak śledzę samochód Walentego Piechota.
<laughs> No i tutaj wiele rzeczy i naprawdę rozmowa była kapitalna i w ogóle mieliśmy kapitalny humor i
I się wszystko popsuło przez jeden głupi błąd systemowy.
niestety, więc y, umówiliśmy się tutaj Sato, że zrobimy tak, że jak on zrenderuje pierwsze dwadzieścia minut filmów, to po prostu
Będę przerzucał Marionce
tak i po, będziecie widzieć po prostu na obu kanałach jedną, jedną perspektywę.
perspektywę.
Tak, żeby po prostu no nie było,
Chyba, chyba że, chyba że do tego czasu coś się stanie, coś się stanie, a mianowicie, bo Marionka będzie pisała do ludzi z Actiona, czy jest możliwość właśnie odzyskania tego typu rzeczy. Jeżeli jest możliwość odzyskania i Marionka to odzyska, no to, to wtedy Marionka to wrzuci ze swojej perspektywy, bo najgorsze jest to, że fizycznie ten film jest, prawda?
to na pewno to wrzucę. Mhm.
Tylko on jest w procesie przetwarzania i takiego filmu, no po prostu z takim filmem nic nie da się zrobić. Ja wielokrotnie przez takie coś przechodziłem, no więc wiem, co to jest dla youtubera.
No jest to tragiczne, dlatego że to jest e, poświęcony e, czas z, dla was, żebyście mieli rozrywkę i tak samo my, te, my też i, i się rozsypało z jednej strony.
No a w takim wypadku ani... Tak, a w takim wypadku ani my w tym momencie, właściwie Marionka straciła czas i straciła... E, wy nie będziecie mieli tego materiału, prawda? No to jest troszeczkę niefajne wtedy dla youtubera, kiedy ktoś się poświęca, chce coś zrobić dla kogoś, a nagle jeden głupi błąd potrafi pokrzyżować e, dosyć długie nagranie, prawda?
Drugie nagranie, albo w najgorszym razie po prostu e, puszcz. Wiesz co, nie, nie będziemy tego nagrania dublować widzom. Po prostu widzowie, e, słuchajcie, drodzy widzowie moi, e, Sato, no, ogólnie wy, widzowie, po prostu obejrzycie cały odcinek u, u Sato i tyle.
No zobaczymy, jeszcze zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie, jak to się wyjaśni, bo może jest to do odratowania. A jak jest, to czemu byś miała nie zamieścić, prawda?
No, e, to wtedy będę oczywiście zamieszczała. Jeżeli nie, no to to po prostu oczywiście, no, nie obejrzycie mojego miasta tak, jak, jak się budowało od początku.
Tak, to jest najgorsze.
E, to jest najgorsze, ale przynajmniej chociaż zobaczycie zmagania Sato i tutaj podam wam oczywiście automatycznie link na kanał Sato, w którym to po prostu obejrzycie. No, no nic, to trudno, stało się złośliwej rzeczy martwych.
Dokładnie. Dokładnie, no a my w tym momencie niestety jesteśmy zmuszeni zakończyć odcinek, także żegnamy się ciepło.
Bardzo mi przykro i czule.
Ż- tak, żegnamy się ciepło i przepraszamy was za niedogodności w oglądaniu. Także siema narapa.
No to, to nie jest nasza wina, to raczej, raczej, raczej powinien tutaj Windows przeprosić.
Tak. No tak, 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 dokładnie.
<laughs> Gromkie w ogóle. Więc słuchajcie, no trzymajcie się ciepło i oczywiście odsyłam was do, na kanał Sato. I tymczasem buziaki.
Siema narapa, cześć.
Pa.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem SatoHD, ze mną jest...
Marionka.
Tak, i spotykamy się w kolejnym odcinku z cyklu Let's Play SimCity Multi. Yy, no i cóż, yy, Marionka, co dzisiaj będziesz robiła, bo ja mam piękne miasto ogólnie.
Ja zajmę się szkolnictwem i pomału będę szła w kierunku kultury, ponieważ tak jak pamiętacie, ja tutaj nic za bardzo do wydobycia nie mam.
Tak, a ja dzisiaj będę na wizji niszczył miasto, ponieważ... No cóż, chodzę na nocki teraz do pracy i w nocy nie miałem co robić. Opracowałem sobie plan miasta, taki mój, nie wiem czy wam się spodoba, czy też nie, to będzie wszystko zaplanowane. No i także czeka, pierwsze minuty to będzie samo niszczenie, nic więcej, prawda? <clears throat>
Oj, przepraszam, mikrofon przysunęłam.
Tak, tak usłyszałem właśnie.
Yy, no to słuchaj, jestem ciekawa twojej wizji, zobaczymy, czy coś z tego wypali, czego tam ludzie chcecie w pełni wiary. Mieście radość, świetnie
Ja tam nie wiem, ja tam nie wiem czego chcą moi widzowie,
brakuje mi jedynie duchowej świątynia, kościół, meczet.
ale wiem. Pójdzie wszystko, zrobię to.
To oczywiście, że tak. No to, czyli mam jeszcze walnąć jeszcze jeden kościół. Czyli ludzie potrzebują wiary, potrzebują wsparcia duchowego.
Zależy w czym jeszcze.
No, żeby na przykład jak tutaj będą kasyna, to tak
Wygram, wygram, muszę wygrać.
Wygram, wygram, góro kochana.
<laughs> Tak.
Ty mnie tam słyszysz na górze, spraw, abym wygrał bank.
Wygrał.
Znaczy rozbił bank właściwie w kasynie.
Dobra. Także mamy taką niebagatelną ilość pieniędzy, ponieważ jest to całe prawie trzysta tysięcy, jeszcze plus dwie poży- trzy pożyczki możemy wziąć, także e, mamy trochę tych pieniędzy. Powinno nam się udać, jeżeli chodzi o pieniążki, e, stworzenie takiego miasta, ponieważ ktoś mi ostatnio zarzucił, że lepiej się oglądało SimCity cztery, bo tam brałem pod uwagę wszystkich takich ziomeczków, którzy mają mało pieniędzy, mają średnio pieniędzy i są bogaci. No to wam teraz pokażę miasto, które sobie zaplanowałem w nocy. Tak, moje miasto nocą, można powiedzieć. I zobaczymy, co z tego wyjdzie, prawda? Bo...
Zakodowałam Sato, bo mu śpiewałam piosenkę prawie, że miasto nocą i teraz nie może się tego...
Tak. Widzicie? Widzicie, jak mam dobrze? Dziewczyny mi śpiewają piosenki.
<laughs>
To jest coś, to jest na bogato, ludzie. No widzicie? Widzicie? To jest na bogato.
Nie, jeżeli ktoś by się pytał, czy zrobię karaoke party, nie, ponieważ nie umiem śpiewać.
<laughs>
To był tylko cytat z piosenki.
Cytat. To brzmiało jak, kurczę, taki jakby to remake można nazwać.
Och, tam.
Och tam. Oj, nawet fajnie zabrzmiało, och tam. Dobra, słuchajcie, przechodzimy do rozgrywki.
Dobra, nie tak, nie, bo znowu tutaj
Zarabiam piętnaście tysięcy na godzinę! Wow, po skasowaniu miasta. Wow, już zero. Mniejsza z tym, to tak. Jeżeli chodzi o moje miasto, to zaczynamy właśnie budowę tak. Jak widzicie, ja nie zdradzam nic Marionce, nie, nie, nie. Nie ma tak dobrze, nie ma. <clears throat>
Spoko, ja sobie zaraz tam wejdę.
Wiesz, że z opóźnieniem...
Z, z, zrobię inspekcję.
Wiesz, że z opóźnieniem to wszystko działa, nie?
Yy.
Czy nie wiesz?
No ja sobie, ja sobie spokojnie czekam i później na koniec, na koniec zrobię łup.
Dobrze, no jak chcesz, no przecież ja nie mam nic do ukrycia.
<laughs> Tak? Nie masz?
Dosłownie. E?
Jesteś pewien?
Nie? <laughs> Spoko.
<laughs> Bo coś mi się innego nocy przyśniło.
Da, damy radę, damy radę. To jest najważniejsze, żeby dawać radę.
<laughs>
Ja szukam teraz parków właśnie.
Um. Kurczę, ja tak myślę, gdzie to wszystko porozstawiać, ten parki, jakie tu tereny dać. Mm.
Nie wiesz?
Dobra.
Tyle lat grasz w SimCity i nie wiesz?
Chodzi o moje miasta, a nie tutaj jeszcze SimCity. Tu są trzy. A, tu są trzy. Okej, no dobrze, tak lecimy na trzy.
Tak. Właśnie widzicie, co teraz zrobiłem.
Dobrze, to postawimy,
Ajajajajajaj.
żeby wzmocnić ich więzi na terenie. O, tak.
Pięknie.
Będzie im miło i przyjemnie.
Cieszę się. <laughs> Czekajcie, ja muszę wyłączyć te linie, bo mi przeszkadzają.
O.
Pięknie, tak.
Um, dobrze, i teraz tutaj zastanowię się. Tu są dwa.
Wiecie co? Jeszcze jedną rzecz będę musiał zrobić. A miano...
Więcej prądu.
<clears throat> Więcej prądu! Nie ma sprawy.
Cieszę się, że mi pomagasz.
<laughs> Że tak powiem, mentalnie cię wspieram. Dobra, to będzie tak długie.
Ja ciebie też.
<laughs> Jecie.
Niech wygra najlepszy.
Okej, no problem. <laughs>
Jej, zgadzam się, jej.
Nie no, oczywiście my się zawsze chyba dogadujemy jakoś, nie? Gdzie? Nie?
No pewnie.
Tak?
Chociaż przyznam się, że z Czakim negocjacje są szybkie. Jeszcze szybsze.
A widzisz, bo ja się nie daję, jak coś nie jest po mojej myśli.
<laughs> No ty się nie dajesz, tak, no właśnie. Ja muszę więcej, więcej pracy włożyć, żeby Sato zmusić. <laughs> Przekonać.
Tak.
No, żeby nie było.
Whatever. <laughs> Zmusić, jak to zabrzmiało, widzicie? Jestem wykorzystywany. Tylko nie powiem jak, nie powiem jak jestem wykorzystywany. Niech to zostanie słodką tajemnicą, przynajmniej na razie.
<laughs> Kobiety górą.
E, no tak, tak, tak.
Wiesz, ją głową.
Ja nie powiem coś, bo bym, że tak powiem, wyszedł na takiego, wiecie. Już nie powiem nawet na kogo, wiecie?
Góra?
Słucham?
Na góra?
Nie na gbura. Kobiety inaczej to nazywają. Dobra, ja to zrobię tak, żeby były, mogły być przejazdy.
Dobrze, dobrze. Będą nie na ciołka. <laughs>
<laughs> Nie?
Nie.
Nie? Na pewno? Fuck. Ja się gubię. Kim ja jestem? Nie, ale nie, tak na serio, kurde. Będę musiał coś sobie tutaj zrobić. I boję się...
Jest.
I bo...
Udaje mi się Sato rozpraszać. Dobrze, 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 dobrze.
Ale nie, boję się, że mi pieniążków nie starczy, wiesz? Ale Marionka mi wspomoże, ma tyle pieniędzy w banku, że...
Ale tak, tak. Już tak nie jest różowo, nie jest tak fajnie.
<laughs> Okej, jak chcesz. Tu oczywiście na środku będą parki, żeby jak najwięcej było e, tego miejsca. I teraz wracając do moich wywodów, wracając do moich wywodów, muszę pomyśleć.
Naprawdę?
Słucham?
Naprawdę? Wracamy do swoich wywodów, tak? No to uwaga, widzowie, słuchamy Sato.
Trzeba będzie pomyśleć. Taki jest mój wywód na dzisiaj. Epic. Takie wiecie, wszyscy tak myślą. Co on pierdzieli. Tak. Oczywiście tego tu nie będzie. Tu będzie park ogólnie wielki jeden. <gasps> Na środku nie to zrobiłem. Fuck.
Na środku to zrobiłem. Fajnie to zabrzmiało. Sorry, głupie skojarzenie.
No właśnie. I zobaczcie, i to niby kobiety są poprawne. Pabum, pabam.
Ale nie, nie Sato.
Nie, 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 tu nie, tu nie, nie.
Nie przy Sato. Sato wyzwala zło.
<laughs>
Zło.
Tak. Dlatego niektóre, niektóre mnie lubią, a niektóre nie.
<laughs> Ale skąd możesz wiedzieć?
Można to tak nazwać. Co mogę wiedzieć? Słucham, no, słucham, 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 słucham.
Ym, no, może inaczej.
<laughs>
Kiedy ostatnio gadałeś z dziewczyną?
Ohoho. Kto?
No właśnie, skąd możesz wiedzieć?
Ej, chwila, czyżbyś chciała zarzucić coś, że nie, nie czujesz się dziewczyną?
<laughs>
<laughs> No bo cały czas to on gada w tym momencie. <laughs>
<laughs> Ja się nie pytam, czy się czujesz dziewczyną, tylko czy wiesz, że dziewczyna ma na myśli.
Nie, ja się pytam, czy ty się czujesz... A, bo tu widzisz, to będzie moja słodka tajemnica. Pabum, pabam. Nie no, żarty żartami, ale kurczę, no, coś mi tu nie wychodzi w tym momencie. Jest, jest!
<laughs> No jasne, jasne. Nie, nie dodaje się dwóch do dwóch.
Słucham.
Po takim stwierdzeniu. Dobrze.
Pięknie, ale mi tu wyszło epic. Tak, tu na razie aleje są, więc proszę.
Nie mam kasy na straż pożarną. Ja chcę many.
Nie ma! Jak zarobisz, to będziesz miała.
Oni chcą jeszcze mor, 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 mor sklepów.
Mor sklepów, tak?
Mor, mor sklepów, tak. Dobrze, damy im luksusowe sklepy. Tak, żebyście się mogli udławić.
Tak, żebyście nie, mogli nie narzekać.
<laughs> Tak.
Dobra, ja tu mam już w pewnym sensie coś. Chociaż nie wyszło to tak jak na moich planach na kartce. Nie martwcie się, moje plany na kartce nie są perfekcyjne. To musiał...
Nie, nie jesteś perfekcyjna paniną, tak?
Nie, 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 ja, ja jestem, tylko tutaj ja jestem, nie wyszło mi na kartce.
Uuu.
A, widzisz, a.
Mam się bać. O, jak zamruczał, jak moje miasto Ror.
Ej, co... Co to jest? Widzowie, powiedzcie mi, what the fuck, co to jest tutaj mi się pokazało w miejscu?
Co odkryłeś, Amerykę?
Nie, w powietrzu mi się jakiś niebieski kwadracik pojawił, nie wiem co, o co kaman w ogóle.
U F O!
Nie, to nie jest U F O, wiesz?
U F O! Jasne, że jest to U F O.
Dobra. <clears throat> A więc wracając do miasta. A ty co robisz? Bo ja tutaj komentuję swoje działania.
No, ja komentuję twoje działania. <laughs> Swoje nie muszę, bo widzowie widzą. Ale mogę widzom zdradzić, że właśnie teraz...
Ale moi widzowie nie widzą ciebie. Dlatego komentuję swoje, żeby twoi widzowie widzieli moje. Nie?
Tak, żebym twoim widzom zdradziła, co ja tu robię.
No co ty tutaj robisz?
<laughs> A w takim razie w gwoli wyjaśnienia tworzę sklepy, które będą luksusowe, więc podwyższam wartość terenu.
<laughs> Fuck! Wszystko przez ciebie.
Dziękuję za informację.
Wow. To ty na, to ty na bogato grasz, tak? <laughs> Bo ja tak trochę biednie.
Tak, a jak? Wiesz, że przyjaciele kobiety na diamenty są the best.
Tak?
Hmm? No.
Na pewno?
Na pewno.
A myślę, że pies jest najlepszym przyjacielem człowieka, a nie diamenty.
<laughs>
Wow. Czego ja się tu dowiaduję? No patrzcie. Dobra, tu będzie...
Długa droga przed tobą, Sato.
<laughs> To jest twój początek.
Tak.
<laughs> Fuck, ej, ale mi odbija dzisiaj, ja pierniczę.
Spoko, mnie też odbija.
Dobra, tutaj zrobimy już takie.
Zwłaszcza, że,
Że, że lipapą, debę.
że, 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 że współpracuję
Z takim kretynem, nie?
z kimś takim, kto jest tutaj zakręcony na równi ze mną. Więc nie trudno to, żebyśmy...
A to na pewno tak się nazywa, zakręcenie?
Dobra.
<laughs> Ja może...
No, ja nie wiem, dlaczego chcesz to porównać i, i sugerować, no ale ja nie uważam.
Mm, ja nie uważam. No to dobrze, że nie uważasz. I... I... Nieładnie. Pięknie. Teraz jest pięknie. Fuck.
I, i,
Pięknie! Pięknie mi wyszło to.
nic ci nie wyszło.
Jak mi nie wyszło, jak mi wyszło. E, znaczy...
Nie wyszło ci.
Znaczy się nie bierzcie tego dosłownie, bo faktycznie to mi nic nie wyszło.
<laughs>
Żeby nie było żadnych podtekstów. Wszystko mam zapięte na ostatni guzik i zamek. E, dobra, czekajcie, bo ja tu muszę rozszyfrowa- rozszyfrować swój plan, wiecie?
I już, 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 już się, już się jąkasz, bo błądzisz, bo nie wiesz, co robić.
<laughs> Nie, no ja wiem, ja mam mówić, ja mam to wszystko rozrysowane na moim planie.
Dlaczego mi nie pokazałeś tego? He?
A za dużo byś wiedziała.
<laughs>
<laughs> I to by było złe wtedy. Tak.
Złe to byłoby wtedy.
Gdy?
I, i, je, i jest. Gdybyś mi nie zdradził.
Czy ja cię zdradziłem? U, do, do czego tu dochodzimy?
Mówię swoje, swoje plany.
Do czego tu dochodzimy? Kurde. Marionkę, nie zna...
Sam sugerujesz to.
Nie znałem cię od tej strony.
Nie bądź, nie bądź widzom naszym w głowach i niczego nie sugeruj.
<laughs> A ja nic nie sugeruję, tylko tak wynika z tego, co mówisz.
<laughs>
E, dobra, e, mam...
Dobra, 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 jasne.
Mam połowę, mam połowę swojego planu, ogólnie.
Indeed?
Co?
<laughs> To znaczy po angielsku naprawdę?
Indeed? To jest naprawdę?
Tak. To jest tak...
Tak.
Czyż nie? Albo, albo naprawdę? Takie niedowierzenie, jest takie wow!
No to nie wiedziałem tego akurat. No patrzcie, czego się człowiek dowiaduje na starość.
Uuu, no to, to znaczy, że mając osiemdziesiąt lat wtedy będziemy the best
<laughs> Wtedy będziemy multi-zagrajmerami. Będziemy, kurczę, wszystko wiedzieć o grach. Wszystko dosłownie. Przynajmniej ja będę wiedział. Mam taką nadzieję przynajmniej.
A propos, a propos multi, to powiem wam, że ostatnio mieliśmy z Czakim temat, że właśnie jak to będzie na starość, czy będziemy też grać w gry i typu idę z chodzikiem, zaraz usiądę, zaraz włączę nagrywanie, no witajcie drodzy widzowie.
<laughs> A propos multi. No to jest ciekawe, nie? Kiedy to się zakończy taka kariera? Bo nie da się ukryć, to nawet nie po nas, ale taki Rem, Remigiusz, inaczej Rock Alone, to kurczę, wyobrażacie sobie to, bo on dużo, kurczę, on nagrywa bardzo dużo. Ja nie jestem złośliwy w żadnym wypadku w tym momencie, ale niestety kiedyś u każdego to się skończy. Gorzej będzie, jak ktoś nie będzie wiedział, kiedy skończyć i nadal będzie nagrywał.
To będzie dopiero ciekawe, ciekawe doznanie takie można powiedzieć.
Czyli yy, tłumaczę z języka sato na mój.
<laughs> Na mój.
<laughs> Czyli po prostu chodzi o to, żeby odejść w odpowiednim momencie w glorzy i chwale.
Dokładnie, z takim, wiecie.
Zanim popularność się skończy.
Tak, no, no nie chcielibyście oglądać, kurczę, sześćdziesięciolatka, który napieprza w SimCity. Chyba. Chyba że chcecie, no to spoko, no to ja mam czas, ja mam, ja będę miał czas na emeryturze, ja będę miał czas, to jest pewne.
No chyba, że to osoby. No przepraszam bardzo, yy, poprawcie mnie, ale Jackie Chan będzie miał pięćdziesiąt parę, blisko sześćdziesięciu lat.
<laughs> Tak, ale Jackie...
No i nadal zasuwa.
Ale Jackie Chan to jest Jackie Chan, to jest Chińczyk, tego nie ogarniesz, to jest y, inny typ kultury, oni tam lubią pracować, a zresztą on jest aktorem, więc to jest coś też innego.
No dobrze, ale popatrz, pomimo że swojego wieku gra i czy to jest obrzydza, obrzydzające? Nie. Jest to super.
Nie, oczywiście, że super.
No więc właśnie, więc...
Ty, tylko chodzi mi bardziej to, że Jackie Chan jest aktorem i on nie musi trafiać do młodej loży widzów, odbiorców. Kto go ogląda, to go ogląda, a my musi, youtuber raczej musi trafiać do każdej loży widzów, wiesz? O to bardziej chodzi.
Mhm.
I teraz wyobraź sobie dziadka, który mówi w slangu hej ziomeczki, albo coś w tym stylu, no wyobrażasz sobie to? Bo ja sobie tego nie wyobrażam, <laughs> naprawdę. Z pełnym szacunkiem, ale sobie tego nie wyobrażam.
A ja uważam, że to jest fajne.
No tak, no w pewien, na pewien swój sposób to jest fajne, ale czy każdy...
Ma to swój po prostu urok.
Ale czy...
Jeżeli tego nie, nie nadużywa, to jest to po prostu zabawne.
No a czy ktoś... No, czy, znaczy, no powiem tak, nie wszyscy myślą tak samo jak my. O.
No nie, no nie.
No, no, no właśnie.
Ja tylko wyrażam swoją opinię, drodzy widzowie.
Tak, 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 nie wszyscy myślą tak jak my i tu jest problem, wiesz? Czekaj, bo ja się pogubiłem już, ja nie wiem, kurczę, jak budować.
Tak myślisz? <laughs> Jest, działa!
Nie działa.
Słuchajcie, ja wam powiem, jaka jest moja strategia.
Na mnie nie ma strategii.
Jest strategia u mnie. A strategia jest bardzo prosta, ponieważ ostatnio naglądałam się na YouTubie paru, paru może youtuberów zagranicznych i moja strategia jest taka: gadać, gadać, by przegadać sata.
No spoko, próbuj, próbuj. Ja nie twierdzę, że nie, ale próbuj śmiało. Teraz tak myślę, kurczę, nad tym, jak tutaj to rozwiązać, bo ja tutaj mam na planach coś innego. Bo tak, na moich planach nie ogarnąłem tego, że tutaj mam morze. I mam tutaj...
Może?
Znaczy no ten ocean, czy jak to tam ktoś to tam nazywa. I on mi, on mi psuje trochę.
No i co, i teraz, i teraz się wszystko cię, wszystko cię, za, wszystko cię zaleje, wszystko cię...
Nie, psuje moje plany, psuje moje plany, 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 plany.
A ty masz jakieś plany?
Nie? <laughs> Chyba tak. I nie załamów... Nie, nie. Fuck, kurde, źle. Źle czy dobrze?
Ja pierniczę.
Dobrze, niech tutaj zatrudniają.
Ja pierniczę.
A my w tym czasie, dobrze, ponieważ tak rzeczywiście, tutaj mi, drodzy widzowie, zwrócicie uwagę, że nie komentuję swoich, swoich dokonań, więc tutaj przenosimy oczyszczalnię ścieków w inne miejsce, czyli tu te zostają, a te zostaną wywalone, ponieważ tutaj naszym drogim mieszkańcom się nie podoba.
Ale ty niedobra jesteś. Zalewasz mieszkańców. No myślę, że to będzie dobre.
Nie zalewam. Nie zalewam, ich nie olewam.
<laughs> To już ty powiedziałaś. Czy ich olewasz, czy nie?
Więc ja to mówię.
Ty to mówisz.
Ja Marionka.
Tak. Jak to było? Kurczę, jak to było? Bo ja zawsze lubiłem to, jak on to mówi. Tylko muszę sobie przypomnieć. O Fronczewskiego, że poleca grę jakąś. Jak to było, kurczę?
Jak to było? O, Marcinie, jak to było?
Nie pamiętam.
No nie pamiętam, no właśnie.
No właśnie, no, no.
Biedaczysko.
Ej, ale to jest niefajne, jak człowiek czegoś nie pamięta, wiesz? I proszę się nie śmiać z osób, które nie pamiętają, co robili pięć minut temu.
To znaczy, że mają uszkodzony, moi drodzy, biologi- pod względem biologicznym hipokamp. Haha. Piszcie sobie w Wikipedię, co to jest, jakbyście się pytali.
LOL, Marionka, nasz doktor Who albo doktor House.
<laughs>
What the fuck? Z kim ja się zadaję w ogóle? Z lekarzami? <laughs> Ale jest okej, jest okej. Okay.
Nie mam doktoratu z medycyny.
Nie, a, nie trzeba... Pamiętaj, a właśnie, wiesz co nas uczył fiz-, e, filozof i fizyk jednocześnie?
Mm, nie wiem.
E, wiecie, moi drodzy, kim... E, znaczy, jak to... Czekaj, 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 bo muszę teraz pomyśleć, jak tutaj zrobić tę ulicę.
O, muszę to rozbudować.
Wiecie, moi drodzy, że żeby być naukowcem wcale nie trzeba mieć tytułu wysokiego?
Tytułu wysokiego, fajnie brzmi.
Tak. W sensie dok-, e, właśnie ten mieć doktorat, czy tam coś innego.
No tak, no, profesor zwyczajny, nadzwyczajny i tak dalej, specjalizowany w ogóle.
Tak, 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 dokładnie. I wcale tego nie trzeba mieć. To jest fajne.
Wystarczy, że ma coś.
Co ma? Nie, właśnie nie. Właśnie najlepszymi, że tak powiem, osobami do tego dalej, jak się nazywa. Kurde, źle zrobiłem tutaj. Najlepszymi naukowcami wcale nie są, już to wam mówię, osoby wykształcone.
Ten zrobił.
Właściwie osoby niewykształcone są najlepszymi naukowcami.
Uuu.
A wiesz dlaczego?
Dlaczego?
E, bo, ponieważ w szkole wbijają ci jakieś prawa, że na przykład to jest niemożliwe, bo tak, bo tak, na przykład e, daj, jak ten od Microsoftu, wiecie mi teraz jego nazwisko, jak on miał?
Bill Gates?
Bill Gates, na przykład dlaczego zrezygnował ze studiów? Bo ktoś mu za...
Bo nakładał pewne ramy, których on był przeciwny.
Tak, on był przeciwny, że nie, właściwie ja słyszałem to tak, że było, że on coś mówił i jego